W piątek odbył się Powiatowy Dzień Strażaka. Podczas uroczystości wrócono do sprawy pożaru Muzeum Regionalnego we Wrześni. Wręczono awanse oficerom, podoficerom i szeregowym strażakom. Srebrne medale za zasługi dla pożarnictwa otrzymali wicestarosta Paweł Guzik i komendant policji Jarosław Gruszyński.
Naszym braciom, druhom z Ochotniczych Straży Pożarnych za bardzo dobrą współpracę, mobilność i niezawodność. Bez waszej pomocy nie dalibyśmy rady w wielu akcjach. Dziękuję
Pożaru, o którym tu również wspomniano, wykazuje słuszną koncepcję przyjętych działań ratowniczych. Podziękowania nadesłane przez pana burmistrza w sposób jednoznacznie wymowny traktują wynik tych działań ratowniczych. Praktycznie nic poważnego nie uległo zniszczeniu, a pożar to zjawisko, z którym się często spotykamy, ale chcę zaznaczyć, że to nie jedyne zjawisko w naszych działaniach ratowniczych.
Po rozmowie z fachowcami, panem komendantem, doszedłem do wniosku, że te emocjonalne wystąpienie, to ta wstępna ocena nie była oceną słuszną, była oceną krzywdzącą, za co wszystkich chciałbym tutaj przeprosić.